Hej, witajcie! Tym razem zamiast po prostu oglądać jedno z paranormalnych nagrań, zagłębimy się i postaramy zrozumieć historię chłopaka nazywającego się Franco Villegas, który zresztą od dłuższego już czasu ma problem z bardzo tajemniczymi i niewyjaśnionymi zjawiskami w jego domu. Wszystko zaczęło się od jednego konkretnego postu. Pochwalił się w nim swoją nową kamerą, której zadaniem będzie bezustanne nagrywanie tego, co dzieje się u niego w domu. Wytłumaczył też, że od dawna już czuje, że dookoła niego dzieje się coś bardzo dziwnego. Czasami słyszał jakieś dziwne odgłosy, stukanie, szuranie, czasami nawet ciche szepty i pojękiwanie. A co więcej, miał też nieustające wrażenie, że coś go z ukrycia obserwuje.
Todavía se escucha cómo sube y cómo baja la escalera. Delante me despertó porque se empezó a mover esta wea super brígida. Qué chucha. Ay, weón.
Niestety dla niego, ale bardzo dobrze dla nas, cokolwiek czai się w tamtym miejscu, było bardzo niezadowolone z nowej zabawki Franco. Jak sam przyznał, ta dziwna obecność stawała się wyczuwalna dużo bardziej niż wcześniej, niemal namacalna, a wszystkie zwierzęta przebywające w domu z dnia na dzień zaczęły się bardzo dziwnie zachowywać. A jak wszyscy dobrze wiemy, zwierzęta potrafią wyczuć znacznie więcej niż my, ludzie.
Bueno, son las, a ver, las 1 de la mañana casi. Y nada, <laughs> para ser concreto, como ven, no tengo audio ni música en el video porque, nada, me golpearon la puerta muy fuerte, muy fuerte.
W dalszej kolejności z nocy na noc było już tylko i wyłącznie gorzej. Na tym nagraniu, jak sam opowiada, obudziło go stukanie w drzwi i już wtedy zaczynał być autentycznie przestraszony. Jednak dopiero kiedy sprawdził nagranie z kamery, którą postawił na szafie, dotarło do niego, że w jego domu dzieje się coś dużo większego niż do tej pory zakładał. Kolejna noc również przyniosła ciekawe efekty. Zauważcie, że pies na tym nagraniu wcale nie śpi, ma otwarte oczy, tak jakby bardzo uważnie czuwał.
Jakaś dziwna mgła niemal całkowicie przysłoniła obiektyw kamery obserwującej śpiącego Franco. Te nagrania już same w sobie są ciekawe, ale poczekajcie, bo za chwilę zrobi się jeszcze lepiej. Chłopak zauważył, że zjawiska skupiały się albo w jego pokoju, albo na korytarzu przed nim. Postanowił więc lekko przestawić kamerę, kiedy wychodził z domu. Nie mylił się. Cokolwiek to było, zdawało się skupiać swoją uwagę właśnie na drzwiach do jego pokoju. To jednak nie wszystko. Tej nocy pierwszy raz udało się uchwycić coś więcej niż dziwny dym lub ruszające się przedmioty. Udało się uchwycić coś, co przeraziło Franco do szpiku kości. Niedługo po tym do domu został ściągnięty ksiądz, który pobłogosławił mieszkanie, a dodatkowo miejsce zostało dokładnie oczyszczone poprzez spalenie pokaźnej ilości białej szałwi. Wszystko to pozwoliło chłopakowi spędzić zaledwie kilka spokojnych nocy, zanim tajemnicze zdarzenia wróciły i to ze zdwojoną siłą. Był to pierwszy raz, kiedy tajemnicza postać pokazała się w całości. Co ciekawe, Franco przysięgał, że w tamtym momencie, kiedy schodził schodami, nikogo tam nie było. Oczywiście ludzie nie chcieli mu uwierzyć, tak więc na poparcie swoich słów pokazał nieedytowane nagranie bezpośrednio z jego kamery.
Están los álbumes de fotos y los de videos que se van guardando. Entonces este es el que subí recién. Mira, fíjate en la hora para que veas que yo no he manipulado nada, ni que hice ningún corte.
Mimo to, że poniekąd udowodnił swoje racje, to ani trochę nie pomogło mu to w sytuacji, która panowała w jego domu.
Se encendió la luz de abajo y está sola la casa. Voy a bajar.
W tamtym momencie dla Franco to była już normalka. Zauważył jednak, że na niektórych nagraniach daje się słyszeć cichy szept. Na przykład tutaj, kiedy tajemniczy głos mówi: nie schodź na dół. Z kolei jeszcze na innym nagraniu możemy usłyszeć słowa: pomóż mi.
Oh, me había asustado. <laughs>
Nie to jednak było najstraszniejsze. Najstraszniejsze w tym wszystkim było to, że istota powoli zdawała się coraz bardziej do Franco lgnąć. Zupełnie tak, jakby nie chciała go zostawić w spokoju ani na chwilę.
Hay ruido en el primer piso. Y está... No
Nie wiedząc już, co ma robić, za namową innych ludzi poustawiał w różnych częściach domu figurki świętych, a miało mu to zapewnić bezpieczeństwo. Do tego ktoś jeszcze podsunął mu pomysł, żeby użył balonu w celu sprawdzenia, czy jest to dobry duch, czy może jakiś zły byt. Nie jestem do końca pewny, ale chyba miało to działać tak, że w przypadku złych intencji balon pęknie, a w przypadku istoty dobrej będzie to wyglądało jak zabawa.
te creas. No me voy a asustar, no me voy a asustar, no me voy a asustar. Está acá al frente, weón. Oh, weón, qué miedo, weón.
Niedługo po tym Franco postanowił, że spróbuje się z tym czymś skontaktować w miejscu, gdzie zjawiska występowały najsilniej, czyli w łazience.
Amiga, por favor, te pido que me dejes solo. Te lo pido, por favor. ¡Ah, conchetumare!
Chłopak niestety nie był w stanie wytrzymać ze strachu i uciekł stamtąd, jak tylko zobaczył to coś. Chyba najciekawszym nagraniem, jakim się do tej pory podzielił, jest to. Widać na nim postać z poprzednich nagrań i do tego siedzącą na jego łóżku. Po chwili postać nagle znika. W tym momencie nie wiadomo jeszcze, jak potoczą się losy Franco. Tydzień temu, czyli pod koniec lipca, na jego profilu pojawiło się ostatnie nagranie z dopiskiem, że chciał spróbować skontaktować się z tym bytem na żywo, ale jak tylko o tym pomyślał, z jakiegoś powodu duch dawał o sobie znać bardziej niż zwykle. Swoją drogą, pamiętacie jeszcze, jak wspominałem o mężczyźnie, który dzięki nowemu filtrowi z TikToka uchwycił, jak mu się wydawało, postać swojej zmarłej babci? W przypadku Franco filtr ten również zdawał się działać.
Déjame en paz, por favor.
Póki co pozostaje nam czekać na rozwinięcie tej historii, a przede wszystkim musimy liczyć na to, że nic złego mu się nie stało. Możemy natomiast na podstawie tego, co już widzieliśmy, zadać sobie pytanie. Czy to, czego doświadcza Franco Villegas, dzieje się naprawdę? Czy może jednak jest to nic więcej niż zwykły żart w jego wykonaniu? Zanim sobie odpowiecie, chciałbym tylko zwrócić waszą uwagę na to, jak wszystkie te nagrania wyglądały. Były surowe, niedopracowane, wręcz brzydkie, wrzucone w pośpiechu, było jak wołanie o pomoc. Wołanie osoby, która kompletnie nie ma pojęcia, co robić w sytuacji, w której się znalazła. Napiszcie koniecznie w komentarzu, wierzycie mu, czy może jednak nie? Jakiś czas temu w odcinku pokazywałem wam kilka nagrań z nawiedzonego domu i prosiłem o pomoc w znalezieniu jakichkolwiek informacji. Okazało się, że nagrania pochodzą z kanału o nazwie Really Haunted i jeśli chcecie, to właśnie tam możecie przeprowadzić dokładne śledztwo na własną rękę. Od czasu tamtego odcinka właściciele nawiedzonego domu z lepszym lub gorszym skutkiem próbowali w jakiś sposób porozumieć się z tajemniczym bytem rezydującym w ich przybytku. Oczywiście pojawiło się też kilka nowych, całkiem ciekawych nagrań, ale mnie w szczególności zainteresowało to, zarejestrowane w ich sypialni w samym środku nocy. Na pewno kusi was, żeby powiedzieć, że to przecież niemożliwe, że się w tamtym momencie nie obudzili i dalej spali w najlepsze. I muszę przyznać, że była to również i moja pierwsza myśl. Przeglądając jednak komentarze, natrafiłem na wypowiedź samego autora nagrania. Przyznał on, że oczywiście, że się obudził, ale był tak sparaliżowany strachem, że po prostu bał się odwrócić i to sprawdzić. A dowodem na poparcie jego słów ma być ruch ręką, kiedy próbował złapać za dłoń swoją żonę. Jeśli tak jak twierdzi mężczyzna, wszystko co dzieje się w ich domu jest prawdziwe, to chyba jestem w stanie uwierzyć w to, że strach go najzwyczajniej na świecie sparaliżował. Zachęcam was do rzucenia okiem na ten kanał, szczególnie na przeprowadzone od jakiegoś czasu sesje EVP. Może uda wam się zrozumieć coś, co umknęło autorowi. A jeśli nie, to na pewno znajdziecie tam jeszcze kilka innych ciekawych nagrań z tego nawiedzonego domu.
Overnight Alone Challenge było to wymyślone w tamtym roku wyzwanie, którego warunkiem zaliczenia było spędzenie całej nocy samemu w jakimś opuszczonym miejscu. Joe z kanału Urban Ghost Urban Exploration tamtej nocy na własnej skórze przekonał się, jak niebezpieczne potrafią być na pozór niewinne challenge. Spędził wtedy kilka godzin w samotności w od dawna nieużywanym już budynku biurowym. W samotności, a przynajmniej taki był zamysł. Już na samym wejściu przez drzwi frontowe po zmówieniu modlitwy przywitał go taki oto widok.
Amen. Let's do this, guys. What the? Is anybody in here? Holy crap.
Oczywiście pierwszym pytaniem, które wypłynęło z jego ust, było: czy ktoś tu jest? Odpowiadająca mu martwa cisza nie wróżyła za dobrze, ale Joe postanowił na wszelki wypadek dokładnie sprawdzić cały budynek. Jak się zapewne już domyślacie, nie znalazł ani jednej żywej osoby. Natomiast doświadczył kilku bardzo trudnych do wytłumaczenia zjawisk.
What the freak? All right. <laughs> This is not good. Actually, it's great. <laughs> Haha. It's great for the video, man, but you know what? This is scary as hell. Guys, this is the scariest thing now. Oh. There's sweat dripping off my head.
Najdziwniejsze jednak było to, co spotkało go już pod koniec samotnej nocy. W momencie, kiedy rozmawiając do kamery starał się wytrwać do rana, usłyszał coś jakby rozrzucanie papierowych kartek dochodzące zaledwie z pomieszczenia obok. Oczywiście postanowił to sprawdzić. Tym jednak razem okazało się, że był to błąd.
So, hello? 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 Is anybody back here? Is anybody back here? Hello?
Hello? Is anybody back here?
W momencie, kiedy mężczyzna ma już wrócić po kamerę, coś z ogromną siłą uderza nim o ziemię. I oczywiście mogła to być zadziwiająco dobra gra aktorska, ale znowu, czy naprawdę Joe byłby w stanie tak perfekcyjnie udać upadek i przede wszystkim, czy świadomie zaryzykowałby potencjalne poważne obrażenia dla nagrania? Na szczęście wszystko skończyło się dobrze. Joe po paru minutach odzyskał przytomność i niewiele później zakończył challenge samotnej nocy. Pamiętajcie, że tak jak zawsze naprawdę zachęcam Was do podzielenia się Waszymi opiniami na temat nagrań, które dzisiaj widzieliśmy. A póki co ode mnie to już wszystko i do usłyszenia już w kolejnym odcinku w środę. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!